Anna Kluczyńska, witam Was w swojej nowej serii z ostatniej chwili. Dziś sprawa dotyczy zaginięcia młodego mężczyzny. Zapewne teraz pokazuje się Wam zdjęcie. Chodzi o pana Artura Rubieckiego. Ma on 23 lata. I uwaga, pan Artur jest mieszkańcem Włocławka, nie Łodzi ani okolic. Natomiast ważne są takie kwestie, że ostatni kontakt z rodziną był 2 czerwca 2024, czyli obecnego roku. I on wtedy przebywał we Włocławku. Dzielnice, w których przebywał, to dzielnica Zakręt oraz Ruzinowo. Natomiast rodzina wskazuje również na taką rzecz, że zaginiony może przebywać na terenie Łodzi i spać w hostelach. Czyli dlatego ta sprawa dotyczy łodzian, mimo że też właśnie okolicy. I niestety no, mamy w tej chwili koniec października, a cały czas nie skontaktował się z bliskimi. Jak widać na zdjęciach, jest to szczupły mężczyzna, szczupłej budowy ciała, włosy są koloru blond, oczy koloru niebieskiego i tak jak będzie widać na drugim zdjęciu, to ma znak szczególny w postaci tatuażu Simpsona na szyi. Z tego co widzę, to jest chyba Bart Simpson, tak dla uściślenia. Także tak, to jest takie zaginięcie i jeżeli ktoś będzie wiedział coś na temat pana Artura, albo gdzieś go widział, kogoś, no, kto przypomina tego pana Artura, to są proszone te osoby o kontakt z Komendą Powiatową Policji w Gostyninie i podaję numer telefonu na tą komendę 47 705 32 i 22. Proszę Was o udostępnienie tej informacji, szczególnie myślę właśnie na swoich łódzkich profilach, jeżeli jesteście z Łodzi oraz na jakichś łódzkich grupach, żeby oczywiście no, ta informacja poszła dalej. Zdjęcia, bo ja najpierw tą informację pozyskałam ze strony Zaginieni przed laty i zdjęcia właśnie pochodzą z tej strony, jak widzicie, jest logo. Także dziękuję Wam za uwagę i bądźcie czujni i może zauważycie pana Artura właśnie gdzieś w Łodzi, gdzieś w łódzkim hostelu.
Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Najbliższy to będzie piątkowy, jak spędzić weekend, ale możliwe, że też pojawi się właśnie jakiś materiał w tej nowej serii z ostatniej chwili. Trzymajcie się bezpiecznie.